Widzimy zmiany w jednej i drugiej ekipie po cztery, także sporo. Tutaj trener Plewnia też no, pozmieniał przed tym derbowym spotkaniem po meczu z Arką Gdynia. Za Zarównego jest Malczuk, ale Zarównego nie ma, dlatego że w tygodniu lekki uraz pojawił się i nie chcieli ryzykować, stąd tego zawodnika nie ma. Za Bugajdisa Michalec, to na pewno jest duża strata. Za Kuzdrę Tabiś, Kuzdra dzisiaj na ławce rezerwowych i za Mandrysza Bogusz do środka pola. Ten zawodnik.
Szczurek, arbitrem technicznym Paweł Chorożaniecki. Jako sędziowie pracujący z systemem VAR dzisiaj Karol Arys i Szymon Łężny. I oczywiście jak zwykle no chcielibyśmy, żeby jak najmniej tutaj było takich sytuacji, które trzeba byłoby rozstrzygać. Oczywiście, jeśli będzie ewidentny błąd, no to siłą rzeczy będą rozstrzygane, ale najlepiej, żeby Sebastian Jarzębak wszystko miał pod kontrolą, wszystko idealnie oceniał i żeby ta gra była płynna, efektowna i żeby tutaj było dzisiaj naprawdę sporo emocji, bo wiemy, że derby, jak to się mówi, rządzą się swoimi prawami, ale ze strony sędziego wskazującego na tym, że stosuje przywilej korzyści. Mamy pierwszy strzał, niecelny, natomiast no wreszcie tutaj podeszli. Znów jesteśmy pod polem karnym Węglarza. No powoli, dobrze ta akcja budowana przez drużynę gości. Zostanie wykonane jest Drzazga, jest Salwador. 24 minuta. Krzysztof Drzazga! Ależ bomba. Gdzie jest piłka, nie wiemy, czy w obrębie stadionu, czy gdzieś tam już na parkingu. A słyszymy tam podpowiedzi, lewa noga i ta lewa noga wykonała naprawdę niezłe dośrodkowanie, trochę jednak za wysokie dla Lebedyńskiego, ale jeszcze nie koniec, jeszcze szansa. Nie ma tutaj miejsca do oddania strzału, wypychany gdzieś tam w boczne sektory boiska Mateusz Ozimek. Niżej, ostatni. Trochę się pozmieniało, a tutaj szansa niewykorzystana przez meczu z Wisłą Kraków. Najskuteczniejszy, teraz szansa tutaj dla gości, no to musi być bramka.
No lepszej nie będzie miał.
Ostatnie sekundy właściwie pierwszej części spotkania, no nie można zmarnować takiej szansy. 0-0 jak na razie w derbach Dolnego Śląska. I tutaj widzimy ten początek drugiej połowy, podobny do tego, co w pierwszej części spotkania tutaj często oglądaliśmy i od razu to zakończone groźnym strzałem.
Ale mam wrażenie, że trochę odważniej jednak drużyna Chrobrego w tych ostatnich minutach. Wiktora Bogusza nie udało się, ale Miedź ponawia atak. Antonik, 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 mocny strzał z problemami.
Ale to mogło zaskoczyć, tam nie wiem, czy jeszcze ta piłka nie odbiła się od Michalca.
Węglarz nie pod faul, bardzo blisko całego zdarzenia Sebastian Jarzębak nie dopatrzył się żadnego przewinienia. Antonik, Antonik, ciasno tutaj przed bramką Damiana Węglarza, tylko korner.
By piłkę tak jak teraz.
Tupaj do Lebedyńskiego, Lebedyński, Lebedyński posłał bombę obok Mijuszkowicza, ale także obok bramki.
Ta sytuacja sam na sam z bramkarzem, no zrobił wszystko fajnie do uderzenia na bramkę.
Koniec, bez goli w derbach Dolnego Śląska. Ireneusz Mamrot znów w debiucie bez porażki, ale myślę, że nie do końca o tym myślał.